No kurczę, nie żebym się chwalił, bo widzicie, pies tu odpoczywa. Mieszkamy bez okien w styczniu. I tu nie o to chodzi, żeby się chwalić, ale chcę wam przedstawić mister Bygosso. A kto robi najlepszy bigos? No tak nieskromnie powiem, że chyba ja. Właśnie robi się na yy, Sylwestra. Także Wojtusiu, jutro się szykuj, bo... A jeszcze jedna rzecz. Tu jest, proszę Państwa, ee, napój taki od Szymona, żeby nie było. Szymon nakręcił cały film na temat tego napoju. I jest to pigwóweczka, którą do mnie wysłał. A tu jest, słuchajcie, trzydziestopięcioletnie winko. No. Także wszystkim życzę udanej szampańskiej zabawy sylwestrowej. A ja myślę, że jak już powkładamy okna wszystkie, o, to takie mamy okna. Trzyszybowe fakro, słuchajcie. No to oczywiście pokażę wam, jak to wygląda później, nie?